Płoną amerykańskie flagi i to nie gdzieś w Iraku czy w Afganistanie, ale w Liverpoolu przed stadionem na Anfield Road. Wielkie pretensje mają kibice The Reds do amerykańskich właścicieli Liverpoolu za zwolnienie Rafy Beniteza. I chociaż rozumiem frustrację kibiców Liverpoolu obecnym stanem, w jakim się znalazł ten wielki klub, dwukrotny finalista Ligi Mistrzów, zwycięzca Ligi Mistrzów w ostatnich latach, to wina amerykańskich właścicieli, że tak skąpią, że, że, że tak mało jest gwiazd, że klub, kiedy czołowe gwiazdy jak Torres czy Gerrard doznały kontuzji, zajął dopiero siódme miejsce w Premier League i wypadł z Ligi Mistrzów, to jest w dużej mierze ich wina, to jednak akurat rozstanie, bo nawet nie mówię zwolnienie, ale rozstanie Beniteza z Liverpoolem jest dla mnie zupełnie zrozumiałe. Obie strony były już sobą zmęczone. Zobaczmy, Benitez jest trochę ofiarą tego swojego szybkiego sukcesu. Od razu w pierwszym sezonie zwycięstwo w Lidze Mistrzów, a więc i wielkie oczekiwanie. Tymczasem poza tym jednym sukcesem nic tak naprawdę nie zrobił, a już ostatni sezon to jest pasmo klęsk, bo to są, jak wspomniałem, niezakwalifikowanie się do Ligi Mistrzów w trakcie rozgrywek, wypadnięcie z Ligi Mistrzów tak wcześnie, jak prawie nigdy, niezawojowanie nawet z przeciętnej Ligi Europejskiej, odpadnięcie w, w lokalnych, krajowych pucharach. Wreszcie, co więcej, Benitez, który nigdy, w przeciwieństwie na przykład do, do Jose Mourinho, nie był znany z budowania sobie wyjątkowych relacji z zawodnikami, stracił szatnię. Wręcz Steven Gerrard czy Fernando Torres mówili, że odejdą, jeśli zostanie Benitez, co nie znaczy, że zostaną, kiedy teraz Beniteza już, Beniteza już nie ma. Nie jest to wcale takie pewne. Niemniej jednak wszystko się posypało, ta współpraca się posypała, do tego doszły jeszcze zasłużona krytyka moim zdaniem za transfery Beniteza. No, Aquilani za dwadzieścia milionów euro, czy funtów wręcz. No naprawdę, jest to dla mnie niezrozumiały transfer, a i inne transfery no, wynikały trochę z tego skąpstwa właścicieli, więc myślę, że, że po tych sześciu latach no, nadszedł ten moment, kiedy wypadało się rozstać. Teraz pytanie, umarł król Rafa, kto przyjdzie? Kto przyjdzie do klubu w takiej sytuacji? No, wymienia się różne nieprawdopodobne nazwiska, jak na przykład Guus Hiddink. Nie wierzę. Wielki trener, udowodnił to w Chelsea, wielki klubowy trener, bo to, że reprezentacyjny to wiemy, no ale właśnie objął reprezentację Turcji, miałby ją nagle zostawić dla klubu, siódmego klubu Premier League.
Kto tam jeszcze pada? No, no, no myślę, że najbardziej prawdopodobne są nazwiska z, z Anglii. No po prostu ludzi, którzy świetnie znają i tych piłkarzy, i ten klub, i sytuację. Nikt nie będzie ryzykował jakiegoś nowego trenera z Europy, obiecującego, jak Rafa był w tym dwa tysiące czwartym roku. Kenny Dalglish, wielka klubowa legenda, no ostatni były wielki piłkarz i trener, który ostatni zdobył dla Liverpoolu Mistrzostwo Anglii. Nie jedno zresztą, ale kiedy to było? No, futbol wtedy był zupełnie inny. On teraz objął taką rolę ambasadora, opiekuna drużyny do znalezienia nowego trenera. Myślę, że ten nowy zostanie znaleziony. Może Roy Hodgson, opromieniony sukcesami z, z przeciętnym bardzo Fulham, chciałby przejść do troszkę bardziej przeciętnego klubu, jakim stał się Liverpool. Martin O'Neill byłby najlepszą opcją, ale czy y, zgodzi się tak ambitny trener do klubu z takimi właścicielami, z takimi możliwościami? No i jest jeszcze jedna y, nie najlepsza możliwość dla Liverpoolu. Mówię o Jurgenie Klinsmannie, bo choć go bardzo lubię, podziwiam, cenię, wiele razy z nim miałem przyjemność robić wywiad. No jest to wspaniały człowiek, były wielki zawodnik i wielki motywator, ale trener, trener nie najlepszy, co pokazał w Bayernie, a jego sukces z reprezentacją Niemiec nie byłby możliwy bez asystenta Joachima Löwa, którego raczej ze sobą na Anfield nie przywiedzie. Natomiast amerykańscy właściciele zakochani w prawie Amerykaninie Klinsmannie e, mogą go tam jednak zainstalować. E, moim zdaniem najbardziej prawdopodobny będzie e, Roy Hodgson, który ma najmniejsze oczekiwania, a pokazał, że jest wielkim trenerem. W przeszłości prowadził przecież tak wielki klub jak Inter Mediolan. Szkoda, żegnaj Rafa, ale umarł król i za chwilę będzie nowy król.